Trudno uwierzyć w to, co się stało. Dziewczyna nagle wybiegła na ulicę. Nacisnąłem hamulec, ale nie zdążyłem się zatrzymać. Potrąciłem ją, a później uderzyłem w drzewo. Przyjechała policja. Nie zapomnę tego wieczoru do końca życia.
Nowy klient.
Tak, może dać dobre zlecenie. <laughs> Dopijam piwo, już mnie nie ma.
Nie chcesz chyba jechać do domu samochodem. Przecież piłeś alkohol, to nie możesz prowadzić.
To nie był pierwszy raz. Wcześniej zawsze się udawało. Poza tym nie czułem się pijany.
Ale ja wypiłem tylko dwa piwa.
No ale to jest też alkohol. Nie możesz pojechać samochodem. Zamówimy ci taksówkę.
Nie, to bez sensu. Wypiłem tylko dwa piwa, mogę jechać.
Karol, weź coś powiedz. Janek!
Podjąłem najgorszą decyzję w życiu, chociaż mogłem ich posłuchać. Nie trafiłbym wtedy do więzienia. Nie zabiłbym dziewczyny. Moje życie legło w gruzach. Będę żałował mojej decyzji do końca życia.
Zawsze reaguj, gdy widzisz, że ktoś chce prowadzić samochód po alkoholu. Pamiętaj, twoja zdecydowana reakcja może uratować komuś życie. Dowiedz się więcej o kampanii Powstrzymaj pijanego kierowcę na w w w kropka powstrzymaj kropka p l.